Przypomniała mi się historia mojego kolegi geja ze studiów. Ziomek ubierał się bardzo schludnie i trendy, mówił lekko podwyższonym głosem, chodził do klubów dla gejów, ogólnie obracał się w tym towarzystwie. I oprócz tego miał wiele psiapsiłek, z którymi chodził na zakupki, doradzał. No ogólnie kurwa typowy gej przyjaciel z seriali pokroju Seks w Wielkim Mieście. Z tą jednak różnicą, że jego koleżanki były znacznie ładniejsze niż pani koń. Do czego zmierzam? Mój kolega dochodził do takiej zażyłości z tymi laskami, że one bez problemów pokazywały mu się u siebie w mieszkaniu, w bieliźnie i pytały, czy ładna i tak dalej. A of course w tym czasie pojawiało się winko i ciekawsze tematy. I również temat jego pociągu do kobiet. I wtedy również wiele jego psiapsiłek chciało sprawdzić, czy da się zaciągnąć geja do łóżka. On dawał się zaciągać, po wszystkim mówiąc, że to nie to i jednak woli facetów, ale wiele z nich miało satysfakcję, że zaciągnęło geja do łóżka. No jak się kurwa domyślacie, ziomek nie był żadnym gejem, a sto procent hetero. Po prostu wykminił sobie ten sposób na ruchanie świnek i szło mu to znakomicie. Prawdę o nim poznałem, kiedy jeszcze razem należeliśmy do studenckiego O N R u i ruchaliśmy się w dupę. To były czasy.